Czołem wycieczka. A dzisiaj w programie spacer po jakże pięknym, urokliwym miejscu. Eee, dzisiaj jest pierwszego listopada, więc mamy święto zmarłych. I jak na listopad to jestem w szoku, bo mam taką pogodę. Proszę, świeci słońce. No jest cudownie, jest fantastycznie. A zabieram Was e, w podróż, spacer po jakże urokliwej Bydgoszczy. A za mną chyba najbardziej znane budynki w Bydgoszczy, bo mam za sobą trzy spichlerze. To często wykorzystywany taki motyw do promocji miasta, właśnie rysunek tych trzech spichlerzy. Jak ktoś lubi cegłę, budynki z czerwonej cegiełki, no to tutaj będzie miał raj. Wiecie, że w Bydgoszczy kiedyś był zamek? Taki prawdziwy zamek? Znaczy, to jest skala jeden do dwudziestu tego zamku, który tutaj był. E, był wybudowany za czasów Kazimierza Wielkiego, mojego ulubionego króla, tego, który się znajduje na pięćdziesięciozłotowym banknocie. Więc ten sobie o zamek został zbudowany w latach tysiąc trzysta trzydzieści siedem do tysiąc trzysta siedemdziesiąt. No i niestety nie przetrwał do dnia dzisiejszego. A to oczywiście za sprawą Szwedów. Czasy potopu szwedzkiego. Przyszli, rozpieprzyli, wysadzili. Niewiele z niego zostało, a pod koniec dziewiętnastego wieku został rozebrany całkowicie. A za czasów swojej świetności krzyżackiej, można powiedzieć, bardzo się przysłużył w walce z zakonem krzyżackim, w wojnach z zakonem, przecież czyli ten Grunwald tysiąc czterysta dziesięć, później wojna trzynastoletnia. No ale niestety przyszły Szwedy, potop i, i tyle. I pozostała nam tylko makieta. A za mną kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli z taką piękną, wysoką wieżą z zegarem. Ale mi się trafiła pogoda. pierwszego listopada, a tu proszę, jakie słońce, jak jest pięknie. Wkraczamy na starówkę.
Cóż za piękny, epicki widok. Hala targowa, kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli. Pięknie. Ale wszystko będzie drgało, bo jestem tak podekscytowany. Zbliżam się do rynku. Szanowna wycieczko, jest i rynek. Rynek staromiejski. I tutaj nutkę kronikarskiego obowiązku muszę wpleść, bo ucząc bawimy i bawimy ucząc. Bydgoszcz, prawa miejskie nabyła w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku. No nabyła, w sensie dał jej król Kazimierz Wielki, jak już mówiłem, ten ulubiony z pięćdziesięciozłotówki. No, czyli jest bardzo ważny dla całego miasta. E, o, właśnie minęliśmy, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj mamy pozostałości ratusza, który kiedyś tutaj stał na samym środku. Natomiast obecnie ratusz jest za moimi plecami. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Oczywiście pełno kamienic. W oddali mamy katedrę. No i mamy też pomnik, o którym za chwilę. A co to za jakieś południki? osiemnaście? Sztokholm, co? Że o co, co, co? A no właśnie. Tędy przebiega południk osiemnasty. A jakie to ma w ogóle znaczenie? No ma. Miniemy sobie ten pomnik i sprawdzimy, która jest godzina. Co byś... Co, bo nie jest to takie oczywiste, bo mamy godzinę według czasu środkowoeuropejskiego. O. A z drugiej strony czas bydgoski. Coś, co, coś mi się tu nie zgadza, no ale niech będzie. Może jeszcze po, <laughs> nie poprzestawiali tego. Hmm, dziwne, dziwne. Ale o co biega? A chodzi o to, że czas środkowo o, europejski jest ustalany na podstawie piętnastego.
południka. A my jesteśmy na osiemnastym, więc czas bydgoski jest trochę inny, dwanaście minut się różni. No oczywiście no to, to jest tylko taka atrakcja turystyczna, taka ciekawostka. Przecież wiadomo, że mamy taki sam czas, no ale warto właśnie zajrzeć i zobaczyć. Za mną znajduje się ratusz. Ratusz, w którym obecnie jest Urząd Miasta. Urzęduje tutaj prezydent, urzęduje tutaj Rada Miasta. Natomiast sam ratusz, kiedyś stał stary ratusz na środku rynku. Tam jeszcze są zachowane ślady, taki obrys z, e, w bruku. E, a jeżeli chodzi o samo miasto Bydgoszcz, e, nadanie prawa miejskiego, e, działo się to w czternastym wieku, a konkretnie w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku. Król Kazimierz Wielki nadał prawa miejskie Bydgoszczy. Za mną rynek, a tutaj mamy ulicę Długą. Długa, bo jest długa. Najdłuższa ulica na Starym Mieście. Kiedyś handlowa, teraz <laughs> też handlowa, bo są restauracje, jakieś sklepiki. I się tak ciągnie i ciągnie. Jak świat długi i szeroki, wszyscy chwalą zakłady bydgoskie P S A, producenta między innymi tramwajów. A taki tramwaj stary znajduje się na ulicy Długiej na Starym Mieście. A co tu mamy? A mamy informację turystyczną. No, po, pod warunkiem, że jest czynna. A nie ma to jak się wybrać pierwszego listopada gdziekolwiek pozwiedzać, bo wszystko mamy zamknięte. No ale jak będziecie w normalny dzień, to zajrzyjcie tutaj do Muzeum Mydła i Historii Brudu. Bardzo fajne muzeum podobno. Nie wiem, nie będę miał możliwości zobaczyć, ale z opinii słyszałem, że bardzo, bardzo przyjemne. Bydgoszcz, stolica województwa kujawsko-pomorskiego, nazywana Wenecją ze względu na ilość mostów, kanałów. Czy wam to też przypomina Wenecję?
Na wyrost, no powiedzmy, no. Ładnie to brzmi. Ale za mną, o proszę, jaki piękny mostek. Mostek zakochanych, na którym zakochani sobie umieszczają kłódeczki. No dobrze, przejdźmy sobie tym mostkiem dla zakochanych. Spójrzmy tam. Wchodzimy właśnie na wyspę. Wyspa Młyńska w pełnej okazałości. Tak jak mówiłem, jak ktoś lubi czerwoną cegłę, no to tutaj będzie miał dużo bodźców wzrokowych. Proszę bardzo. Tutaj już najbliższy budyneczek. Proszę, mamy Muzeum Okręgowe, Galeria Sztuki Nowoczesnej. A dalej sobie przejdziemy do drugiego Muzeum Okręgowego. I kolejne Muzeum Okręgowe. Tu akurat temu misiu się K urwało. Ale co ważniejsze, to jest właśnie Europejskie Centrum Pieniądza, a kiedyś tu była mennica i tu właśnie e, wybito najdroższą monetę w Polsce. Mennica bydgoska została założona w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako mennica prywatna podkomornego krakowskiego Stanisława Cikowskiego. W latach tysiąc sześćset dwadzieścia siedem, tysiąc sześćset czterdzieści cztery i tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem, tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć bydgoska mennica była jedyną czynną mennicą państwową w Rzeczypospolitej. Monety wybijane w Bydgoszczy odznaczały się znakomitym opracowaniem artystycznym. Z Bydgoszczy pochodzi słynna złota moneta studukatowa z tysiąc sześćset dwudziestego pierwszego roku, uważana za jedną z najpiękniejszych monet europejskich. Za moimi plecami Opera Nowa, nowa przez V. Tak, żeby było nowocześnie. A jest nowocześnie, bo to no tutaj jedyny taki obiekt, jedyna taka budowla w województwie kujawsko-pomorskim. E, no bardzo taka prestiżowa budowla opery. Jak ktoś lubi muzykę poważną, to, to pewnie będzie wiedział więcej niż ja, <laughs> bo ja nie gustuję. I miejsce, które urzekło mnie swoim wyglądem, I pomysłem tak naprawdę, jak zrewitalizować stare młyny miejskie, młyny Rothera. Tu mamy spichlerz jeden, tam był drugi, pośrodku młyn. Tu jest tak jakby luksusowo, można powiedzieć. Bardzo fajne miejsce do posiedzenia. Eee, a czym są w ogóle te, te młyny Rothera? No, to miasto zrewitalizowało, mamy tam wystawy, mamy tam koncerty, eee, jest Centrum Wiedzy o Mózgu, eee, odbywają się różne festiwale, wystawy, czyli takie miejsce kulturalno-społeczne. Patrzcie, jak to kiedyś wyglądało, zanim jeszcze odrestaurowali. I kolejny przykład, jak tutaj pięknie wyglądają budynki z czerwonej cegły. Za mną budynek Poczty Polskiej. Gdyby Poczta Polska działała tak, jak wyglądają niektóre jej budynki, to by było zdecydowanie lepiej. Piękny bulwar, rzeka Brda. Pięknie tutaj się wszystko wpisuje w miasto. Ta rzeka żyje. A z tyłu widzicie nowoczesne budynki, które są stylizowane na spichlerze, tak żeby tutaj pasowało jedno do drugiego. Za mną most prowadzący na Stare Miasto. Nowa atrakcja, o której nie wiedziałem, szczerze mówiąc, ten diabelski młyn. Jak tu byłem ostatnim razem, to, to, to go nie było, no, ale no oczywiście nie działa. Ale cóż, no. Kto będzie miał okazję w inny dzień, to, to proszę bardzo, można skorzystać. A za mną most prowadzący na Starówkę. I nie wiem, czy widzicie tego pana wiszącego tutaj na, na linie, przechodzący przez most. Rzeźba, która stanęła tutaj, stanęła, wisi, nie wiem jak to nazwać, no wisi, wisi po prostu. To już jakiś czas dla uczczenia wejścia tutaj Polski w, do Unii Europejskiej. I chyba wam pokażę trochę, albo nie wiem, już wam powiem. Ma pewne charakterystyczne e, atrybuty, które mają coś wspólnego z inną rzeźbą bardzo sławną, a mianowicie z łuczniczką. Łuczniczkę zobaczymy trochę później, więc powiem wam, żebyście zwrócili uwagę na sandały i na strzałę. I tylko tyle.
I bulwar przy katedrze. A tu mamy nielichy przykład budownictwa secesyjnego. Piękna kamienica. Zresztą nie jedna, bo dalej też. Tutaj restauracja hotelu pod Orłem. A mamy jeszcze właśnie swing pesy. Hotel pod Orłem. Dlaczego pod Orłem? No chyba wiadomo. Przed nami kościół pod wezwaniem moich imienników, Piotra i Pawła. Cała ulica w secesji. Czyż nie wygląda to pięknie? O Matko Boska, co tu się wyprawia? Jakiś facet pożarty przez węża. Jakaś nieżywa kobieta z dzieckiem. Facet się temu przygląda. Na górze jakieś, o Jezus, też sceny dantejskie. Lew w spoczynku. Niedźwiedź i, nie, i, i, i niedźwio, niedźwiedziątko. Straszne to. Straszny potop. A bo ja może coś powinienem wam powiedzieć o tej fontannie Potop. Bo to nie to, że tak sobie ta tutaj stoi, to tak trochę, trochę ważna jest podobnież, tak poczytałem. Eee, od czego by to zacząć? Autorem jest pan Ferdynand Lepke, e, berliński artysta. E, I tutaj sobie stanęła ta fontanna w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Fontanna się nazywa Potop, która ma symbolizować właśnie stworzenia, bo tam mamy i ludzi, i zwierzęta, które nie dostały się na arkę, biblijną arkę. No i niestety musiały ponieść śmierć. To jakie to jest dzisiejszą datą związane, pierwszego listopada? Hmm? Metaforyczne, metamorf-, metaforyczne. Eee, no i dobrze, no i tak. I sobie stała ta fontanna, stała sobie aż do czasów, powiedzmy, no tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci podobno ją rozebrali na cele wojenne. No i dopiero w dwa tysiące czwartym udało się, e, z powrotem ją ożywić. To za dużo powiedziane. Nie chciałem użyć tego słowa, ale tak mi się cisnęło na usta. No, postawili ją po prostu z powrotem i cieszy oko turystów, mieszkańców.
Powiem wam, że dzięki tej pogodzie to naprawdę mam sztos zdjęcia. No to, to, klimacik prawdziwej polskiej złotej jesieni. A przy okazji Bydgoszcz jest urokliwym miastem, bardzo fotogeniczna. A tak w ogóle to znajdujemy się w parku Kazimierza Wielkiego, więc nie tylko mają uniwersytet, nie tylko jest most, ale jest też park Kazimierza Wielkiego. Bardzo lubili tego króla. Plac Krzysztofa Pendereckiego. Czyli będzie muzycznie, bo w Bydgoszczy nie tylko jest Opera Nowa. Mamy również Filharmonię Pomorską. Bydgoszcz muzyką stoi. Oto było tyle zachodu. Nałaziłem się po to, żeby gołą babę z łukiem zobaczyć. Po środku parku? Parku Kochanowskiego? <clears throat> Przepraszam bardzo, ale no dobrze, no. To wam opowiem o babie z łukiem. Goła baba z łukiem powstała też na początku dwudziestego wieku. Mniej więcej ten sam pan, który fontannę Potop zaprojektował, stworzył również o tą, tą kobietę, czyli łuczniczkę. Łuczniczka trzyma łuk, ma strzałę i ma sandały. I to jest podobno właśnie to nawiązanie do pomnika przechodzącego przez rzekę. I on właśnie też trzyma strzałę i też ma na sobie sandały tak przepasane. To właśnie tu miało łączyć te dwa, dwa pomniki. Czyli mamy znowu pana Ferdynanda Lepke, artystę berlińskiego, który właśnie zaprojektował również łuczniczkę. Łuczniczka, no wiadomo, no, ponad sto lat temu, no to jak taka goła baba się pokazała, to robiła trochę zgorszenia. Podobno ją zakrywali na jakieś święta kościelne, państwowe i tak dalej, bo mogła przyprawić o zawrót głowy. Niektórzy mieli kosmate myśli. Na dowód tego, że mają obsesję na temat Kazimierza Wielkiego, za mną budynek Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego.
Złota polska jesień naprawdę potrafi być piękna. Piękne kolory liści w dopełnieniu z czerwoną cegiełką. Cudo. Chyba znalazłem to miejsce, gdzie mogę pięknie Wam przedstawić, jak wygląda bazylika pod wezwaniem świętego Wincenta a Paulo. Nie samym chlebem człowiek żyje. Czasami potrzebuje chleba i igrzysk. Właśnie z tyłu za mną stadion Polonii Bydgoszcz. Stadion żużlowy. Bo tutaj właśnie popularny jest żużel. Nie tylko piłka nożna, nie tylko koszykówka, nie tylko siatkówka, ale i czarny sport. Za mną hotel Słoneczny Młyn. Nazwa nie bez przyczyny. Kiedyś znajdował się tu młyn. A za mną hala widowiskowo-sportowa Immobile Łuczniczka. Miejsce, gdzie odbywają się koncerty, eventy, wydarzenia sportowe. Miejsce dobrze znane w Bydgoszczy. Czy Bydgoszcz leży nad Wisłą? Leży. Tylko Wisła sobie tam zakręca, a tak naprawdę najważniejszą rzeką, która przepływa przez Bydgoszcz, jest Brda. I właśnie na moście jestem, ale nie o tym moście chciałem wam powiedzieć i pokazać, bo za mną jest most uniwersytecki. O, właśnie tamten. Most z dwa tysiące trzynastego roku, więc stosunkowo młody, dziesięciolatek. O matko i córko, jakie to jest wielkie, jakie to jest dziwne. Nie na darmo zostało, dostało nagrodę Makabryły roku dwa tysiące trzynastego. Nie wiem, czy to oddaje filmik, ale stąd to robi takie wrażenie zakręcone, wielkie i tu mamy jakieś domki. Tam wyrastają dwa bloki większe, nowe. Tutaj mamy tramwaj, tory tramwajowe i nagle wyrasta takie, taka kokardka. Takie coś zakręcone. Dobrze, dobrze.
Ponieważ boomerski kanał Szydłoś w podróży ucząc bawi, bawiąc uczy, to wyrażenie na dziś: most wantowy, czyli most podwieszany. Czyli mamy tutaj pylony, <laughs> tutaj są zakręcone na maksa, a liny podpierają całą konstrukcję mostu. Most wantowy, podwieszany.
Kończymy już nasz spacer po Bydgoszczy. Jeżeli Wam się podobało, polubcie, zasubskrybujcie i zapraszam na kolejne wyprawy już niedługo.